Cześć, witajcie serdecznie.
Siemanko.
Dzisiaj aura już taka prawie zimowa, bym powiedziała, zimno wieje, brakuje tylko śniegu. A chcemy z Wami jeszcze porozmawiać na temat wapnowania pogłównie i wapnowania użytków zielonych.
Dokładnie. Wapnowanie pogłówne, czyli delikatnie mówiąc wprost, w momencie, kiedy mamy już rośliny zasiane, nie zdążyliśmy zwapnować wcześniej działek, bądź stosowaliśmy może nawozy naturalne i przychodzi taki moment, kiedy jednak chcielibyśmy zastosować wapno, bądź na jakichś tam późno dobranych gruntach, dzierżawach. Tutaj z pomocą przychodzi nam wapno granulowane, dzięki temu, że jest właśnie one w formie granuli, bardzo łatwo jest je rozsiać za pomocą rozsiewacza, używając do tego ścieżek technologicznych. Oczywiście jest to takie wapnowanie troszeczkę doraźne, wszystko zależy od tego, jakie mamy pH, bo jeżeli mamy niskie...
Tak zwane interwencyjne.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Jak mamy niskie pH, to jest taki właśnie idealny strzał, żeby przelecieć z takim wapnem, podregulować pH, poprawić pobieranie makroelementów. Nawozy mamy bardzo drogie, więc wydaje się, że wapno już teraz w ogóle w tym momencie jest to naprawdę najtańszy sposób do tego, aby podnieść zasobności w glebie, żeby wykorzystać jak najbardziej to, co w tej glebie mamy. Dlatego też nie bójmy się absolutnie wapnować za pomocą wapna granulowanego, wapnować interwencyjnie.
Czyli co, raz w roku, czy raz na 2 lata?
Wszystko zależy od tego, jaki mamy rodzaj gleby.
No jeżeli mamy uregulowane pH, wszystko jest ok i chcemy po prostu, żeby wapń był bardziej przyswajalny, to są co, pewnie mniejsze dawki?
Znaczy tu teraz troszeczkę dotykamy zupełnie czegoś innego, bo zaczęliśmy od uregulowania pH, a ty mówisz już o wapnie jako elemencie takim pokarmowym.
No. Tak.
Jak najbardziej wystarczy wziąć jakiś podręcznik, czy też w internecie sobie poszukać, ile dane uprawy pobierają wapnia właśnie z gleby jako składnika pokarmowego i warto było zrobić taki bilans i po żniwach nawieźć, dostarczyć taką samą ilość, jaką zabraliśmy z plonem z tego pola, taką samą ilość dostarczyć, nawieźć tego wapna. I tutaj jak najbardziej właśnie wapno granulowane jest idealne do tego typu rzeczy.
Jest chyba najłatwiej po prostu je rozsiać.
Dokładnie, najbardziej precyzyjnie, bo te dawki nie są wtedy duże, wiadomo.
No i nie trzeba jakiegoś specjalistycznego sprzętu. Rozsiewacz do nawozów praktycznie ma każdy, tak?
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Więc jak najbardziej wapnowanie interwencyjne za pomocą wapna granulowanego i tak jak wspomniałem, przy tym, co się dzieje z cenami nawozów, gdy poprawiamy odczyn.
Czyli to jest najtańszy sposób po prostu, żeby...
Tak, zdecydowanie. Zawsze to był najtańszy sposób, a dzisiaj już to już w ogóle...
Dzisiaj to już w ogóle. <laughs>
Dokładnie.